Dobrze, więc po Chioggi chcieliśmy już łapać stopa w kierunku Genowy na zachód Włoszech, wciąż północne Włochy, ale zachód. I generalnie z Chioggi byłoby bardzo ciężko, a z Wenecji pewnie jeszcze ciężej, z tego co czytaliśmy. Więc Mateusz wyczaił, że najlepiej jest podjechać do takiej miejscowości Podova i tam z tej miejscowości da się podjechać do wsi jakiejś. Jak się nazywa ta wieś?
Alticera, tak się nazywał autobus. Alticera trzynaście, coś, nie wiem, trzydzieści, coś tam.
Aha, no. I stamtąd pieszo da się dojść na stację, która jest przy jakiejś ekspresówce i po prostu można łapać na stacji benzynowej.
Tak, i ta stacja benzynowa to jest stacja benzynowa przy właśnie drodze chyba ekspresowej, ale to jest na, to jest takie dosyć ważne miejsce yy, na trasie, bo można tam, tak, dużo osób przejeżdża tamtędy.
Wszyscy tamtędy przejeżdżają. Jak wyznaczaliśmy trasę z, na przykład z Austrii tam na zachód do Francji, no to przez Padowę. Z Lublany też przez Padowę.
Tak, można tamtędy jechać do yy, Mediolanu, do Milano i na Turyn, Torino, no albo też na południe właśnie.
Mhm. Albo właśnie na Genowę, ale też na północ, więc
Więc z Austrii i z Lublany jak ktoś jedzie, to często właśnie przez tą Padowę, więc strategiczny punkt.
i na Szwajcarię, i, i wszędzie. Tak. Więc to był nasz plan i tak też zrobiliśmy. Pojechaliśmy. Autobus okazał się tańszy niż się spodziewałam. Myślałam, że zapłacimy dwadzieścia euro za osobę, a zapłaciliśmy siedem za dwie osoby jakoś.
No, coś takiego.
Yy, I w Padowie za dużo czasu nie spędziliśmy, chociaż wydawało się to bardzo ciekawa też miejscowość. Wydawało się, że też jest co tam zobaczyć. I byli tam też turyści w ogóle, a nigdy nie słyszałam o tej miejscowości wcześniej.
No bardzo, bardzo dużo turystów. Fajne takie uliczki, słońce świeciło, było ciepło.
I ładnie, ładnie się wydawało, no.
Tramwaj chyba jeden w ogóle jakiś taki przez tą Padowę przejeżdżał. W bramie widzieliśmy czarnoskórego mężczyznę grającego na gitarze i pięknie śpiewają.
Nie wiem, czy cię słychać tam.
Pięknie mi się podobało.
Tak, ale my ruszyliśmy na łowy, na stację. Podjechaliśmy, później szliśmy tak, nie wiem, nie wiem ile z czterdzieści minut szliśmy na tę stację. I, i łapaliśmy. Okazało się, że stacja jest ogromna i że tam jest też taka wielgachna restauracja. Taka na piętrze. Może mamy gdzieś jakieś zdjęcie, nagranie.
No.
I dużo tirów, dużo wszystkiego, duża, duża, duża stacja. I na wyjeździe się ustawiliśmy, no i łapaliśmy na Genowę. Eee, I w sumie super się tam łapało, bo kierowcy jechali bardzo wolno, więc zrobiliśmy nawet znak, że właśnie jedziemy na stopa z Polski do Maroka, który jest dzień, ile już przejechaliśmy i wszyscy właśnie bardzo wesoło reagowali na to. Dużo osób się zatrzymywało, ale jechali na przykład gdzieś bliżej albo trochę w inną stronę.
Więc no, pierwszego dnia nie udało się nic złapać, ale byliśmy pełni nadziei na następny dzień i w dodatku ty, Mateusz, zasugerowałeś, żebyśmy łapali nawet dalej niż na Genowę, bo widzieliśmy strasznie dużo zagranicznych blach.
Tak.
Właściwie to ta stacja to się można było poczuć jak na lotnisku po prostu, bo było mnóstwo zagranicznych blach
No bo było to wielkie takie miejsce, gdzieś tam resta- restauracja, duży sklep, no i do tego właśnie stacja benzynowa.
w strategicznym miejscu.
No, w strategicznym miejscu na mapie, tak, więc, więc właśnie poczułem też tak, że możemy tam e, łapać po prostu dalszy dystans, spróbować tak pierwszy raz od długiego czasu tak naprawdę.
No. No.
E, myślałem tak, że, że naprawdę mógł, żebyśmy zrobili taki skok siedemset kilometrów, kto wie.
No. No i mi się też to spodobało, więc stwierdziliśmy, że na taki daleki skok, no to raczej o tej godzinie, tam już to było, nie wiem, późne popołudnie, to raczej, raczej nie złapiemy, więc stwierdziliśmy, że idziemy sobie na spokojnie znaleźć miejsce na namiot gdzieś w tej okolicznej wsi i następnego dnia będziemy już łapać na Francję.
Więc tak, zebraliśmy się ze stacji, wyszliśmy z niej, a dochodziliśmy do tej stacji takimi właśnie bocznymi dróżkami przez właściwie włoskie wsi. No i tym razem po wyjściu ze stacji nie szliśmy w kierunku, w którym, z którego przyszliśmy, tylko odbyliśmy taką ścieżkę w lewo i, i tam sobie spacerowaliśmy w poszukiwaniu miejsca do spania.
No i dosyć szybko zobaczyliśmy sporą łąkę, taką w ogóle nieuprawianą, taką wydawała się niczyja.
Mijając...
Wysoka trawa, duża przestrzeń, obok opuszczone domy jakieś. I się zastanawialiśmy, że może tam. I akurat z naprzeciwka szły jakieś dwie osoby i zagadaliśmy w sumie, czy właśnie w tym miejscu byśmy mogli się rozbić, czy to nie jest problem.
Tak, to był taki młody chłopak z chyba mamą albo z jakąś, nie wiem, ciocią i z psem. No i dobrze gadał po angielsku, więc y, chwilę się zastanowił i mówił, że jak najbardziej wydaje mu się, że możemy na tych polach się rozbić. No. Tam było też dużo takich opuszczonych budynków, tak jakby po jakichś starych winnicach, nie wiem.
No.
I dużo takich opuszczonych pól zarośniętych.
Ale, ale to nie były sam, w sensie było też dużo zamieszkanych domów, to nie było jakieś całkiem opuszczone miejsce.
Tak, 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 tak.
Tylko normalna wieś, tylko tam w tej wsi akurat był taki kawałek po prostu takiej ziemi niczyjej.
Tak. No i chłopak też powiedział nam, powiedzieliśmy, pogadaliśmy z nim chwilę o tym, co robimy i powiedział nam, że w sumie gdybyśmy chcieli coś zjeść, to jak pójdziemy tak około jednego kilometra właśnie tą drogą dalej, no to tam jest jakaś taka farma i organizują dzisiaj jakąś y, imprezę taką na tej farmie i, i, i że może tam moglibyśmy sobie coś zjeść.
No. No.
Więc stwierdziliśmy, że idziemy. Jeszcze słońce nie zaszło, mieliśmy już miejsce do spania. Coś można by przegryźć. No i w sumie ciekawe, tak impreza na farmie we, we Włoszech.
O co tu chodzi? On mówił jakieś takie country. No i...
On chyba nie mówił nic o country.
Bo on powiedział, on powiedział country, coś takiego, no.
Tak?
Tak, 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 tak.
Aha.
Więc ten, więc... No więc co to za impreza? Nie wiadomo.
No. I idziemy tą wsią pustą, nikogo nie ma raczej.
Idziemy. <laughs> Wśród pól idziemy.
Taka mała wioseczka, no nie? Idziemy, idziemy, idziemy. Drogą asfaltową. Ale przeszliśmy już kilometr jakoś i dalej nic nie widać, nic nie słychać. No ale idziemy dalej i dalej. I, i cały czas się rozglądamy, gdzie ta impreza, gdzie ta impreza.
<laughs> A tam cisza.
No, ale uparcie idziemy przed siebie z ciężkimi plecakami.
<laughs> Cała wieś cicha.
<laughs> W końcu do, doszliśmy do takiego punktu, że można było iść prosto albo skręcić w lewo i ty, Mateusz, zdecydowałeś, że w lewo będzie lepiej.
Tak.
I poszliśmy w lewo.
I gdzieś tam zeszliśmy.
Tam stamtąd mam jakieś e, krótkie nagranie, jak idziesz.
O.
I ta, stamtąd już było słychać muzykę rzeczywiście, jak tam weszliśmy kawałek i zaczęliśmy się rzeczywiście zbliżać do jakiegoś takiego, no takie dożynki, jakby się to mi wydawało. No i, nie, no i idziemy, no nie? No i nagle widzimy już zaparkowane auta, jacyś ludzie chodzą, patrzą na nas.
A my, <laughs> tak, a my idziemy tą drogą w kierunku tej farmy z plecakami wielkimi.
No.
<laughs> No i właśnie też zaczynało docierać do nas, że my nie znamy włoskiego przecież w ogóle.
No.
No i jak, o co, co tu się będzie działo po prostu.
No i jak już doszliśmy, to zobaczyliśmy, to było takie miejsce, no tam stało może sześć stołów jakichś i obok była scena i na tej scenie był jakiś gość, który puszczał muzykę i było trochę tam ludzi, którzy byli przebrani za kowbojów i tańczyli sobie i przeciągali linę. I mężczyźni jacyś, chociaż nie, też nie, też jakieś dziewczyny tam były.
Obok. Przeciąganie liny, jakieś kowbojskie, kowboje, muzyka też taka amerykańska.
Kowboje. Tak.
I o co tu chodzi?
I, I jeszcze z tyłu tam przy tych stołach były takie jakby dwa, jeden taki food truck jakby i jakiś stół obok, gdzie widzieliśmy, że chyba ludzie coś tam podchodzą.
Tak.
Więc stwierdziliśmy, że idziemy do tego stołu się zapytać, o co tu chodzi. <laughs> I, i podeszliśmy, zapytaliśmy się, czy, i tam była jakaś dziewczyna, zapytaliśmy się, czy mówi po angielsku. Mówi, że trochę mówiła, ale w sumie bez problemu mówiła. I mówimy, że trafiliśmy tu przypadkiem i chcielibyśmy się <laughs> dowiedzieć, o co tu chodzi.
<laughs> Czego na tej włoskiej wsi tańczą kowboje?
<laughs>
I co tu się dzieje w ogóle?
No i mówiła, że tutaj właśnie właściciel tej farmy e, organizuje coś takiego. No i po prostu zorganizował coś takiego dla ludzi i, e, i że zapytaliśmy, czy możemy zjeść coś lokalnego tutaj. I tam nam poleciła, tam za nią, za taką zasłoną, e, gotował jakiś, też jakiś Włoch. On też co chwila zaglądał do nas, jak usłyszał, że przyszliśmy i, i się uśmiechał i próbował z nami rozmawiać i coś tam.
Na grillu. Tak, taki wysoki mężczyzna.
I taki w fartuchu kucharz. I coś tam, że polecają nam właśnie jakiegoś tam burgera i że mięso właśnie tutaj jakby chyba z tej farmy. I że no, polecają. No to stwierdziliśmy, że spróbujemy.
Dobra, jednego na pół, bo kosztowało sześć pięćdziesiąt.
Jednego na pół. I ogólnie to nawet to pół to, to, to wcale nie było tak mało.
Tak, usiedliśmy sobie przy stoliczkach i po chwili właśnie ta pani nam przyniosła tego burgera przeciętego na pół.
<laughs> No.
No i kurde.
To spokojnie była, w sensie ta połowa to taki standardowy burger jak gdzieś w sklepie.
Ale kilka składników bardzo dobrze po prostu przy...
I pyszne, świetne to mięso było, bardzo dobrze ugotowane. I ugrillowane warzywka, pyszności. I tam jeszcze ja poszłam do to i to i to zobaczyłam, że w ogóle tam, tam widziałam właśnie, że ludzie też tam chodzą i tam można było sobie jakby zobaczyć tę farmę, tam były krowy jakieś biel-, bielutkie w ogóle. Ludzie tam pracowali nawet chyba wtedy. Eee, I co? No i już mieliśmy stamtąd wybywać, żeby rozbijać namiot. Ta dziewczyna jeszcze do nas zagaduje i mówi, że porozmawiała tutaj z właścicielem, właścicielką się okazało. I że jak chcemy, to możemy się tutaj rozbić obok. E, właśnie tam był, tam, tam był, tam była taka łąka obok tego, tej całej imprezy.
Tak, no i tu była ta właśnie ta pani była obok. Tak, no pani właścicielka Eliza.
I przyszła ta pani Eliza, tak? I w ogóle strasznie się ucieszyła. Da, chciała, dała nam ciasto, robiła sobie z nami zdjęcie, które chciała wstawić na Facebooka i dopytywały i w ogóle. E, tamta też dziewczyna, z którą ogólnie zagadaliśmy na początku, się przedstawiła, Maria, Maria jaka?
Maria Teresa.
Teresa. E, no i bardzo sympatycznie było, ale nie zostaliśmy tam przy farmie, no bo tam ta impreza miała być nie...
Tak jak one same powiedziały, że może do północy będzie dudniło.
No, więc, y, więc poszliśmy na tą miejscówkę, którą wcześniej wyczailiśmy. W łące, wysoka trawa mokra i komary.
<laughs>
Później jeszcze przez tydzień miałam, byłam cała pogryziona po prostu, tyle ugryzień komarów, to przez całe lato w Polsce nie miałam ani połowy z tego, co tam <laughs> tej, po tej nocy.
No, strasznie działały. Ale zjedliśmy
Ale mieliśmy ciasto z farmy, zjedliśmy pysznego burgera po trzy euro na głowę.
i poszliśmy spać.
Pełni nadziei na następny dzień.
Tak.
<laughs>
<laughs> <laughs> No i, i co? I, i to był dzień pierwszy, a następnego dnia obudziliśmy się.
I idziemy sobie szczęśliwi na miejsce nasze przy wyjeździe ze stacji i łapiemy na Marsylię.
Tak, oczywiście zaczęliśmy standardowo według planu, czyli, <laughs> czyli miało być wcześniej, a zaczęliśmy o może trzynastej czy czternastej po śniadaniu.
No.
No i, i idziemy na nasze miejsce właśnie na stacji.
I przez chwilę tam łapaliśmy bez problemu. Uśmiechają się do nas wszyscy, również pracownicy stacji. Ale w pewnym momencie przychodzi jakiś pracownik stacji do nas. Nie wiem, po jakim czasie to było, po godzinie, dwóch, e, którego wcześniej nie widziałam. I on już nam mówi, że nie możemy tu łapać.
Tak, mówi, no, autostop here, no possible, no possible, policja, policja.
I że policja tu przyjedzie.
No nie wiadomo, o co mu chodzi, ale wiadomo, o co mu chodzi.
No i że pokazuje nam, że, że musimy gdzieś tam pójść w inną część tej stacji.
Ale powiedział też, że najlepiej dla nas może będzie przed tym autogrillem, przed tą całą restauracją złapać.
No. No i poszliśmy gdzieś tam. Byliśmy w ogóle strasznie zmęczeni, bo to była pierwsza noc w namiocie od dawna, bo wcześniej w Chioggi spaliśmy w Airbnb, wcześniej jeszcze był ten hotel kupiony przez, postawiony przez Khaliego, Anka i no i ciężko się spało.
Ale jego...
Ciężko się było przestawić.
Także teraz łapaliśmy na wjeździe na, na stację.
Eee, na wjeździe, zmęczeni, była niedziela, mniejszy ruch był i były to głównie rodziny z zapakowanymi samochodami i no ciężko było, dużo ciężej niż dnia poprzedniego.
Inne grono odbiorców.
I na tym wjeździe tak nie za bardzo to było dobre, bo, bo widać było, że ci, co wjeżdżają na stację, to są bardziej zmęczeni, a jak ktoś wyjeżdża ze stacji, to się napił kawy, był w łazience, już zjadł coś i, i trochę inaczej też ludzie reagowali.
Tak, tak, tak. I to było też właśnie, tak się dawało odczuć po tych reakcjach ludzi, że ktoś wjeżdża na stację, to się rozglądał, gdzie tu stanąć, jak tu, jak tu wjechać, ten, którędy to.
No. Tak, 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 no. No. Nie, ledwo nas zauważali. Eee, ale obczailiśmy, że w sumie możemy pójść dwa kroki w prawo i wtedy łapiemy jednocześnie na wjeździe oraz na wyjeździe z parkingu przed tą restauracją.
Tak, więc w sumie to mogą nas zobaczyć i wjeżdżając, i wyjeżdżając z tego parkingu.
No.
Może to nie jest na samym wjeździe ze stacji, ale to dobre miejsce.
No, takie bardziej długodystansowe łapanie, że trzeba było się zachowywać przyzwoicie, bo nas obserwowali wszyscy na tej stacji ogólnie.
Tak. Nie można sobie pachy powąchać przy ludziach.
No nie można.
No. <laughs>
<laughs>
Bo ludzie patrzą. No ale tak, to prawda.
No. Więc i tak skakaliśmy trochę z lewej na prawą, żeby tu widzimy, wjeżdża auto na stację, to tam pokazać.
Szybko, szybko idź.
Tu nagle patrzymy, o, z parkingu wyjeżdża, szybko na prawo. To ktoś łapie samym kciukiem, ktoś łapie znakiem na Francję. No i tak, tak sobie skakaliśmy do końca dnia. <laughs> Ale było już lepiej, już na tym nowym miejscu było lepiej i też podchodzili do nas jacyś ludzie, ktoś nam robił zdjęcia, bo mieliśmy też ten znak, że Polska do Maroko, e, już tam zmieniony na dzień dziesiąty. E, no i... I co? No ale nie złapaliśmy.
No nie.
No, no też niedziela to była, więc... Ale poszliśmy wciąż pełni nadziei spać, że następnego dnia będzie lepiej. <laughs>
<laughs> Ale idziemy spać z myślą. To drugi dzień na tej stacji.
No, no.
Był.
No prawda jest też taka, że i pierwszego, i drugiego nie łapaliśmy zbyt długo.
Zbyt krótko.
Nie łapaliśmy zbyt długo.
A, nie łapaliśmy zbyt długo, tak, tak, tak.
No. Więc, więc plan był taki następnego dnia, że wstajemy wcześnie, obcinamy do wszystko do minimum.
W poniedziałek rusza transport, pracownicy zaczynają jeździć.
Śniadanie... Tak. I na śniad- łapiemy na długi dystans, więc musimy wcześnie. I że na śniadanie zjemy zimną owsiankę tym razem. Nie będziemy odgrzewać. <laughs> No, więc tak też zrobiliśmy. I dosyć wcześnie łapaliśmy.
A bo godzina już dziewiąta trzydzieści zaczęliśmy łapać po śniadaniu.
No. Ale...
Wstać trzeba było o szóstej, żeby to było możliwe.
Ale wciąż przez kilka godzin nikt nam się stosowny nie zatrzymał. W sensie zatrzymał nam się jeden gość z Włoch, który był bardzo miły. E, powiedział, żeby nas zabrał, ale akurat jedzie bliżej gdzieś. I on nam poradził, żebyśmy nie łapali tak daleko, na, żebyśmy nie łapali na Francję, bo to musielibyśmy mieć strasznie dużo szczęścia.
A właściwie, żeby, żeby konkretnie do Marsylii złapać, to musielibyśmy mieć dużo szczęścia.
No. No, więc poradził nam, żebyśmy sobie zmienili na Genowę właśnie, albo na Milan.
No i na ten Milan rzeczywiście już pierwszego dnia nam się zatrzymał jeden mężczyzna, który powiedział, że, że na Milano jedzie.
A, no to to było wcześniej, jak jeszcze, jak jeszcze nie, nie przyjmowaliśmy takich ofert.
Tak, tak, tak. Tak, ale teraz już myśleliśmy w sumie, może tak, może Milan, może lepiej na tą Genowę rzeczywiście, przynajmniej, żeby się stąd jakoś ruszyć.
<laughs> No. No. No, więc zmieniliśmy i mieliśmy teraz dwa znaki, Genowa i Milan, i łapaliśmy po lewej, po prawej, na zmianę wszystko naraz.
Milano.
I przez długi czas w sumie, to nie wiem jak długi czas, wydaje mi się, że
Nie no, od dziewiątej trzydzieści do dwunastej trzydzieści i trzynastej jakoś łapaliśmy.
no.
Eee.
No i przyszedł moment, że że, yy, że chciałem się już odświeżyć też, skorzystać z, ła- z łazienki, no i pomyślałem, że pójdę umyć sobie włosy, no bo też mamy dostęp do toalet.
I pachy, bo ty chciałeś umyć sobie pachy tam, a ja ci nie chciałam pozwolić, bo właśnie ludzie nas obserwowali i chcieliśmy się zachowywać jak najbardziej przykładnie, a nie na środku parkingu myć pachy.
Na przykład, tak, był na przykład taki samochód, zobaczyliśmy samochód z blachami francuskimi, jak wjeżdża na stację i na parking.
No.
No i oni też nas widzieli i potem jak stali przy samochodzie, to długo stali i patrzyli się na nas, ci Francuzi, przez długi czas.
No. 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 No.
A my się patrzyliśmy na nich, to zerkaliśmy i zastanawialiśmy się, czy oni chcą nas wziąć, ale boją się zagadać, czy się może wahają, czy może to ona przekonuje jego, żeby nam pomóc, a może on mówi jej.
Mm. Mm.
Kto wie. Ale kiedy już wsiadali do samochodu, to ja do nich podbiegłem i zapytałem.
Mm.
Okazało się, że mają inny plan trochę niż jechać daleko i najpierw jadą do Werony, a dopiero następnego dnia gdzieś tam na Torino, Turyn. Więc, więc to była pomyłka.
No.
No i tak, no i trzeba było się zachować, więc, więc do, do toalety chciałem pójść, umyć się, umyć się pod pachami, umyć, umyć głowę
Tak. Więc ja łapałam sama.
i...
No i ogólnie jak Mateusz poszedł, to tak, tak po minucie dwóch już złapałam stopa. <laughs> Do Genowy. E, tak jak chcieliśmy. I gość powiedział, że, że no tylko by się chciał napić kawy, zrobić sobie chwilę przerwy. Powiedział, że bez problemu dwie osoby zmieści. E, I właśnie e, to był taki znowu van jakiś, e, Roma, e, rum, rumuńskie blachy. E, no, no i super, ale Mateusza nie ma. No a ja stoję z tymi plecakami. Tamten sobie podjechał pod stację, idzie zamówić kawę. A ja czekam, no i próbuję zadzwonić. Nie wziął ze sobą telefonu Mateusz. No to nie wiem, co robić. Muszę po prostu stać i czekać. I tak mi się to dłużyło. Nie wiem, to trwało z dziesięć piętnaście minut, ale wtedy no to...
No nie, ja to dwie minuty mogło mi nie być.
Nie, to nie były dwie minuty, Mateusz. To było dłużej. Na sto procent to było dłużej.
Poszedłem, tylko załatwiłem się szybko pod kran, umyć pachy, głowa.
To nie... To było dłużej.
No dobra, może dłużej, masz rację.
No, więc mi się bardzo dłużyła każda sekunda. <laughs> Ale...
No tak, ja wychodzę, ja wychodzę sobie umyty, wykąpany, świeżutki, zadowolony ze stacji. No starałem się najszybciej jak się da, jak zawsze. Wychodzę, patrzę, a Iza stoi z plecakiem ubrana, czerwona i krzyczy yy, i macha ręką do mnie. <laughs> Czerwona, na policzkach z plecakiem ubrana. Myślę, co jest? I krzyczę, złapałaś? No tak, chodź szybko.
<laughs>
No to biegnę, tam skaczę po tych schodach.
No, ale jednak się okazało, że też nie było co się śpieszyć, bo tam przyszliśmy, jeszcze chwilę czekaliśmy na tego gościa.
Eee, I co, jak przyszedł, to wpakowaliśmy nasze plecaki, tam nie miał za dużo miejsca, ale jakoś się tam udało to.
I to był też taki dostawczak, jakim w ogóle wcześniej jechaliśmy wcześniej z Ali.
No, tylko bardziej za-, zapakowany i tam jakieś szkło było. Eee, ale się udało i wyjechaliśmy do Genowy, tak.
Do Genowy.
I to była Padova.
Podova. Klik. Gdzie to jest? Muszę odblokować, żeby zatrzymać.
Klik, klik.